Witam was wszystkich, z tej strony Michał i zapraszam was do obejrzenia kolejnego filmu na moim kanale. Spokojnie, ten kanał nie umarł. E, w tym filmiku postaram się wam krótko wytłumaczyć, co się działo przez ostatnie dni z tym kanałem, ponieważ wielu z was może być nadal zaskoczonych. Ci, którzy mają e, niezalajkowanego na Facebooku, pewnie wiedzą, o co chodzi, więc raczej nie muszę im za bardzo tłumaczyć, ale na wszelki wypadek zrobię to, żebyście wiedzieli, jeżeli nadal jesteście zdziwieni, jeżeli ktoś chciał odsubskrybować, ale teraz ostrzegam, żeby tego nie robił, bo spokojnie wszystko wraca do normy. Filmy znowuż będą lecieć mm, ciurkiem, bo ciurkiem, ale jednak będą, nie no, mam zamiar teraz troszkę mm, zwiększyć regularność, ale o tym powiem na koniec filmu. Tak więc parę dni temu oglądałem sobie e, jakiś film, to był wieczór, oglądałem sobie film na YouTubie, nagle zostałem wylogowany z mojego konta, e, ponowne próby zalogowania nie dały rezultatu pozytywnego, no i następnego dnia postanowiłem znowu spróbować zalogować się oczywiście na mój kanał, nie dałem rady, wyskoczył mi błąd, e, mianowicie YouTube przy... przyczepił się do jednego z moich filmów, filmu sprzed ponad roku, co mnie tym bardziej zdziwiło. No i dostałem informację, że ten film z powodu naruszenia jakichś tam zasad, jakichś tam czegoś tam w regulaminie YouTube'a zostanie usunięty z mojego kanału, tylko i wyłącznie ten film. Ten film, yy, no pomyślałem sobie, no dobra, nie będzie mi go żal, ma rok, ten kto miał go obejrzeć już to zrobił, tak więc nic mi nie szkodzi, jeżeli mi go usuną, tak czy inaczej mam takie filmy na komputerze na dysku. E, no i co z tego? Potwierdziłem, e, oczywiście wszystko dokładnie przeczytałem, nie było tam żadnych haczyków i tak dalej. Potwierdziłem, okazało się, że ten film nie został usunięty z mojego kanału, a stało się coś dużo gorszego, ponieważ wszystkie moje filmy zostały zablokowane w witrynie YouTube na moim kanale, wszystkie moje playlisty zostały usunięte. No i wyglądało to mniej więcej tak, że mój kanał umarł. Mój kanał wyglądało to mniej więcej w taki sposób, że miałem tylko i wyłącznie grafikę kanału, nazwę kanału, no i liczbę subskrypcji, więc w skrócie było to dosyć śmieszne, e, że <laughs> wiecie, żadnego filmu, tysiąc widzów, takie tam pierdoły. Pewnie mieliście okazję zobaczyć coś podobnego na kanale Yoshiego, kiedy była ta afera sprzed ponad e, dwóch, czy ponad roku albo dwóch lat, nie pamiętam. U mnie było trochę inaczej, ponieważ to YouTube P P P, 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 popełnił błąd. E, teraz już wszystko wróciło w miarę do normy, napisałem parę odwołań. E, filmy zaczynają wracać na mój kanał, jeszcze nie wszystkie zostały przywrócone, ale mam nadzieję, że to wszystko się jeszcze wyrówna, że wszystkie filmy wrócą na swoje miejsce. Playlist chyba nie odzyskam, będę musiał je zrobić po raz kolejny, ale to chyba nie jest za wielki problem, ponieważ liczy się to, że filmy wróciły tam, gdzie powinny być. No i to by było na tyle, mam nadzieję, że ten materiał krótki, bo krótki, ale wam się podobał, informacyjny. Teraz mam zamiar przez ten cały tydzień, każdego dnia, w ramach rekompensaty za te dłuższe przerwy, wrzucić po jednym gameplayu na dzień. Mam nadzieję, że mi się to uda, mam nadzieję, że komputer dopisze, ponieważ w taką pogodę jest tak koszmarnie gorąco, że komputer się wręcz pali przy renderowaniu filmów, ale zobaczymy, mam nadzieję, że to się uda. Cały tydzień filmów ze mną, no i to by było chyba na tyle. Taka rekompensata za tę całą aferę. Mam nadzieję, że już nie będzie więcej takich mm, sytuacji. To by było na tyle, ja się z wami żegnam. Nie zapomnijcie zasubskrybować, zalajkować, napisać komentarza. Cześć!